Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Bitcoin kosztuje 26 878 dolarów i od wczoraj jest na niewielkim spadku, który był poprzedzony wzrostami w rezerwach bitcoinów na giełdach. I dokładnie w tym punkcie dzwonił do Was caller bot, który poinformował o tym, że wzrosła rezerwa bitcoinów na giełdach. Od tamtego czasu cena bitcoina spadła aż o ponad 4%. W związku z tym, mając jednego bitcoina i wykorzystując alert, który był właśnie w tym punkcie po tym wzroście rezerwy bitcoinów na giełdach i sprzedając tego bitcoina, potencjalnie właśnie w tym punkcie można byłoby odkupić tych bitcoinów już więcej. Aż nawet 4% bitcoinów więcej w ciągu zaledwie jednego dnia. Tak właśnie działają alerty caller bot na maxdata.app, który dzwoni w momencie bardzo dużego zagrożenia sprzedażowego dużej liczby bitcoinów, które wpływają na giełdy. Oczywiście nie przed każdym spadkiem cenowym wpływają bitcoiny na giełdy, ale w większości sytuacji wpływy dużej liczby bitcoinów na giełdy są w stanie zasugerować nam potencjalne kończące się wzrosty lub ewentualny początek nawet krótkoterminowych spadków. Oczywiście pamiętajcie, że nie są to porady inwestycyjne. Po tym wzroście rezerwy 16 sierpnia zeszłego roku cena bitcoina spadła aż o 23% w zaledwie 21 dni. Zatem mając jednego bitcoina i sprzedając go w tym punkcie zaraz po alercie na maxdata.app, który pojawił się 16 sierpnia na Telegramie otwartym maxdata.app, aż w dwóch różnych wiadomościach. Pierwsza to była informacja manualna podana ręcznie przez zespół maxdata.app informująca o wzroście rezerwy bitcoina na giełdach spot, które mogą zagrażać cenie w ciągu najbliższej doby, a druga informacja automatyczna wysłana na temat wzrostu rezerwy bitcoinów na giełdach. Dodatkowo na kanale zamkniętym na Telegramie, na którym są wysyłane tylko informacje o wzrostach w rezerwie bitcoinów i stablecoinów, był wtedy wysłany automatyczny alert, również informujący o takim zdarzeniu, jeszcze na poziomie 24 tysięcy dolarów. Wasze komentarze wtedy zasugerowały spadki bitcoina właśnie ze względu na ten wzrost rezerwy bitcoinów na giełdach spotowych. A żeby sytuacja była jeszcze jaśniejsza, zaraz po tym wzroście rezerwy, nawet jeżeli ktoś nie zapoznał się z informacjami na otwartym kanale telegramowym, na zamkniętym kanale telegramowym, to dodatkowo zadzwonił do Was caller bot informujący właśnie o tym wzroście rezerwy, nawet jeżeli ktoś był za granicą lub po prostu w tym czasie nie zaglądał do Telegrama. I wtedy po tamtej sytuacji te osoby, które ją wykorzystały, mogły odkupić aż ponad 20% bitcoinów więcej. Podobnych sytuacji w przeszłości było dużo więcej, w których nagle wzrastała rezerwa bitcoinów na giełdach, czyli zwiększała się ich podaż na giełdach, a następnie cena bitcoina po prostu spadała w dół. Jest to oczywiście spowodowane prawem popytu i podaży. Jeżeli mamy dużo towaru na danym rynku, wtedy ten towar ma prawo spadać na wartości ze względu na to, że po prostu zostaje wyprzedawany. I właśnie poprzez analizę przepływów giełdowych staramy się oszacowywać to prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo wzrostów lub spadków cenowych i nie tylko bitcoina, ale również altcoinów można przewidywać również poprzez analizę tego, co dzieje się na rynku, jakie informacje wypływają i tak jak ta ostatnia informacja, która wypłynęła o tym, że Multichain dodał ten tweet, w którym napisał, że w ciągu ostatnich 2 dni protokół Multichain napotkał wiele problemów z powodu nieprzewidzianych okoliczności. Zespół zrobił wszystko, co możliwe, aby protokół działał, ale obecnie nie możemy skontaktować się z dyrektorem generalnym i uzyskać niezbędnego dostępu do serwera w celu konserwacji. Tego popołudnia wystąpił problem z siecią węzłów skanujących routera 5, który wpłynął na normalną obsługę międzyłańcuchową niektórych łańcuchów. Co więcej, ten problem wykracza poza obecne uprawnienia i możliwości zespołu. Aby chronić interesy naszych użytkowników, zdecydowaliśmy się zawiesić odpowiednią usługę międzyłańcuchową dla sieci, której dotyczy ten problem w interfejsie użytkownika. A w zeszłym tygodniu ten sam problem miał miejsce na routerze drugim. Doceniamy zrozumienie użytkowników i prosimy, aby nasi partnerzy przestali bezpośrednio wywoływać inteligentne kontrakty protokołu multichain w łańcuchu, którego dotyczy problem w celu operacji międzyłańcuchowych. I co najważniejsze, wypisali tutaj wszystkie dotknięte łańcuchy. KeckChain, Public Mint, DinoChain, Red Light Chain, Dexit, Ekta, HPB, Onus, Max, Findora i Plank. Niektóre z nich już rozpoczęły swoje spadki, tak jak KeckChain, 15% w dół. Ekta na razie tylko 6% w dół. HPB maksymalny spadek dopiero 3% w dół. A ja właśnie otrzymałem informację od Maximus Tier 3 listingi, posłuchajcie.
Poufny listing na giełdzie. Nowy poufny listing na giełdzie.
Nowy poufny listing na giełdzie. Okej, i to jest właśnie to, dlaczego lubię narzędzia maxdata.app. Ponieważ w takiej sytuacji, nawet jak nagrywam materiał, natychmiast widzę najważniejsze informacje i one do mnie po prostu docierają. Właśnie dostaliśmy informację o tym, że token Combo podobno może mieć listing na giełdzie KuCoin. Sprawdzam zatem, gdzie można kupić ten token. Wchodzę na link CoinGecko, rynki i widzę, że mogę kupić ten token właśnie na giełdzie, na której mam środki, czyli na giełdzie Gate.io. Warto jednak dodać, że wolumen 24-godzinny tego coina to tylko 52 tysiące dolarów. Zatem wychodząc z założenia, że nie staramy się przekroczyć poziomu na przykład 2 lub 3% 24-godzinnego wolumenu, to wydawałoby się, że maksymalna rozsądna kwota pod spekulację, pod taki event nie powinna przekraczać 1500 dolarów. Jest to oczywiście dla wielu z Was niewiele. Niemniej jednak zwróćcie uwagę, bo cena tego coina już zdążyła podskoczyć i od momentu wypuszczenia informacji nawet o 5% w górę, w takim najbardziej pesymistycznym scenariuszu o 3% w górę. Oczywiście to jest tylko spekulacja, niemniej jednak znaczna większość alertów dotyczących listingów na maxdata.app Tier 3 dała potencjalnie naprawdę ciekawe, maksymalne możliwe zwroty, ponieważ średnio Aż 27% na plus, natomiast mediana aż 14% na plus. Oczywiście tutaj mówimy o maksymalnych możliwych zwrotach w danym interwale czasowym. A to narzędzie analizujące nowe informacje o listingach zostało stworzone po tym, jak przeanalizowaliśmy aż 25 różnych wydarzeń, ale nie 25 wydarzeń, tylko 25 tysięcy różnych wydarzeń i obliczyliśmy, że najwięcej można zarabiać właśnie na listingach kryptowalut, czyli na ich wejściach na giełdy. 2 lata temu, gdy zaczynaliśmy tworzyć to narzędzie, przeanalizowaliśmy te wszystkie wydarzenia dotyczące listingów i zauważyliśmy, że najbardziej opłacalne wejścia są po prostu na około 20, nawet 24 dni przed aktualnym listingiem. W związku z tym zadaliśmy sobie pytanie, co moglibyśmy zrobić, żeby uzyskiwać te informacje możliwie najwcześniej. I właśnie dlatego postanowiliśmy agregować informacje bezpośrednio u źródła, a także agregować je w taki sposób, który jest po prostu niejawny. Ponieważ nawet w tym momencie, gdy wejdziemy na Twitter i wpiszemy combo KuCoin, czyli nazwę tego tokena, który podobno może mieć listing na KuCoinie, i wejdziemy na najnowsze tweety, to nie znajdziemy takich wpisów w tym momencie nawet na Twitterze. Podobnie jeżeli wejdziemy w Google i wpiszemy combo, czyli nazwę tego tokena, oraz KuCoin, czyli giełda, która podobno może go listować, i sprawdzimy ostatnią godzinę, nie znajdziemy takich wpisów nawet w Google. Natomiast na maxdata.app, na Telegramie, ta informacja już się pojawiła i oczywiście zadzwonił do nas telefon. W przeciągu ostatniego roku informacji niejawnych o listingach było dosłownie około 50 i według naszych wyliczeń dawały one maksymalny możliwy wzrost nawet około 5% większy. Oczywiście zobaczymy, czy token Combo faktycznie będzie listowany przez giełdę KuCoin. Może się to okazać nieprawdą. Niemniej jednak w przeciągu ostatniego roku takich sytuacji, gdy dany potencjalny listing okazywał się nieprawdą, było dosłownie kilka procent. A na maxdata.app właśnie pojawił się sposób na otrzymanie darmowego dostępu trial dla nowych użytkowników i działa on dokładnie w taki sam sposób jak subskrypcja na Netflixie. Te wszystkie informacje przekazuję Wam po to, żebyście mieli szerszy pogląd na to, jak można analizować rynek i z jakiej nowej perspektywy go obserwować. Mam nadzieję, że one są dla Was pomocne. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.